Mów kobiecie, a ona i tak zrobi swoje. Witam. I to jest prawda, naprawdę. Dlatego ja zazwyczaj nie przejmuję się tym, że jakaś dziewczyna jest na jakimś forum, gdzieś tam, gdzie dziewczyny jej doradzają, rób tak, rób tak. Ja nie przejmuję się w ogóle tym, że przykładowo jej koleżanka jakaś tam nagadała, że nie, nie odbieraj, nie, nie, nie wolno ci i tak dalej. Ja naprawdę mam to gdzieś. Wiecie dlaczego? Bo ja wiem, że dziewczyna no i tak zrobi swoje, a tak naprawdę to nie zrobi ona, tylko gadzi mózg. I jak to działa? No bardzo prosto. Wystarczy, że mnie zobaczy. Wystarczy, że mnie zobaczy i już on się odpala. Już się gadzi mózg w niej odpala i po prostu tak naprawdę robi z nią co chce. I teraz, jeśli ja dobrze zastymulowałem gadzi mózg, no to tak naprawdę on robi to, co ja chcę. Czyli gadzi mózg to twój najlepszy kumpel, to twój największy sprzymierzeniec. I przykładowo, dlatego mówię, czasem podchodzę do dziewczyny, no, no okej, mam chłopaka, coś tam nie jest zainteresowana, okej. No i przykładowo jest z mojego miasta, ja wiem, że ja ją zobaczę. Ja pójdę na byle jaką imprezę gdzieś tam w obrębie mojego miasta, ona tam będzie i powiem ci tak, i sama do mnie podejdzie. Sama do mnie podejdzie, gdzieś tam pójdę nawet do W C, będę stał w kolejce, ona będzie stała, no nie, hej, co tam, no nie. Bum, bo nie będzie potrafiła wytrzymać. I często gdzieś tam mówię, jak zagadam do dziewczyny, o nie jest zainteresowana, czy coś tam, okej, spoko, trzymaj się, miłego dnia i tak dalej. No i później gdzieś tam ona lata koło mojego domu, gdzieś tam siada nie, koło mnie na ławkach, no nie, i patrzę, dziewczyna, do której zagadałem przykładowo miesiąc czy dwa miesiące temu, już praktycznie co drugi dzień przesiaduje pod moim domem, bo chce mnie zobaczyć, no nie. No i wystarczy gdzieś tam, e, jakby to powiedzieć, popatrzeć się raz, drugi, trzeci, usiąść na ławce obok, no i jakby to powiedzieć, no nic nie robiąc, gdzieś tam za chwilę gadamy, no nie. No i gdzieś tam ta relacja idzie do przodu, no nie? Czasem jest tak, że dziewczyna, e, no, nie jest gotowa jeszcze na chłopaka, ale ona gdzieś tam sobie e, zbiera o mnie informacje i tak dalej, i tak dalej. Pomimo tego, że koleżanki jej mówią nie, nie, nie i tak dalej, no to wystarczy, że mnie zobaczy i dzieją się cuda. Sama gdzieś tam nie potrafi się opanować. I tak samo zobacz, dziewczyna robi opory, gdzieś tam mówi, że nie, nic nie będzie, nie, nie, nie całuj mnie i tak dalej. No nie, no i zobacz, ale ty działasz dalej. Na spotkanie przyszła? No przyszła. Odwaliła się fajnie? No tak.
No to całuj ją. Raz, drugi powiedziała nie, trzeci atakuj, rozumiesz? Czasem jest tak, że dziewczyna ci powie dwa razy gdzieś tam ją zaatakujesz, no nie, z pocałunkiem, powiesz, ona powie nie, nie dotykaj, nie rób tak i tak dalej. No i na końcu spotkania ci powie, że wiesz co, jesteś słaby, no nie. Myślałem, że mnie pocałujesz, a ty po dwóch próbach wymiękłeś, no nie, spoko, nara, już się więcej nie spotkałem. No tak czasem gdzieś tam może ci powiedzieć dziewczyna. Raz mi dziewczyna powiedziała, e, gadałem z nią, powiedziała, że ma chłopaka, to olałem, no nie, ale nie wziąłem od niej numeru. No kurde, jakoś tak autobus przyjechał, no nie, i ona, i ona, dobra, muszę iść, bo mam a, a tego. Autobus przyjechał i ona, wiecie co, krzyknęła pod przystankiem dwadzieścia metrów ode mnie, zjebałeś. Tak do mnie krzyknęła. Naprawdę. No i ludzie się patrzą, no nie. Bo ona mi nawija, że ma chłopaka, że coś tam, to śmiesznie było. Naprawdę. Wystarczyło wziąć numer. No też czasem popełnię błąd, no nie? To było, nie wiem, w kwietniu, no kawałek czasu. Pamiętam tą akcję, no i naprawdę pamiętam. Trochę zamuliłem, bo mi, miała chłopaka, mówiła tego, ale gadaliśmy chyba, no mówię, z pięć minut, dopóki autobus nie przyjechał. Przyjechał i musiała już iść, no nie? Przyjechał autobus, już musiała iść, no nie? Wiadomo, mogła zostać, no nie, ale no mówię. Dlatego ja już teraz jestem nauczony szybko brać numer, no nie, szybko. Naprawdę. Dlatego mówię, to, że przykładowo dziewczyna coś mówi, <laughs> dla mnie nic nie znaczy. Na, nauczyłem się tego, naprawdę. Mi dziewczyny takie bajki opowiadają, naprawdę, po prostu ja czasem słyszę takie rzeczy, że po prostu jakbym to nagrywał, to byście w ogóle nie uwierzyli, że takie dziewczyny coś mówią, no nie? No podchodzę do dziewczyny, ona mi mówi, jakaś nastolatka, że jest zaręczona już z chłopakiem, no po prostu. To mówię, spoko, to powiedz mi, który kościół, przyjdę, powiem, że się nie zgadzam i cię wyciągnę z tego. I się śmieję, no nie? Kwestia po prostu dobrej gadki, no nie? Odbicia testu i lecisz dalej, no nie? Nie ma co gdzieś tam e, się ociągać, no nie? Nie ma co zwalniać tempa, naprawdę. To co z tego, że ma chłopaka? Nawet jak ma od tygodnia faceta, to co to znaczy? No nic to nie znaczy. Chłopaka zawsze można zmienić. No proste, no nie? Tak samo dziewczyna ci powie, że nie jest zainteresowana. Okej, spoko. Pamiętaj, że to nie jest koniec świata. Naprawdę, ja, uwierzcie mi, że ja czasem no mam tak, że poznaję dziewczynę, poznaję dziewczynę i gdzieś tam dopiero za pół roku gdzieś tam znowu się spotkamy. Są dziewczyny, które gdzieś tam no poznałem w dwa tysiące dwunastym, spotkałem się z nią dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I to nie, nie jest jedyny przypadek. Po prostu to są dziewczyny gdzieś tam zakolejkowane. No nie, mówię, jak mam ją na fejsie, to sobie spokojnie czekam.
Ja mogę sobie kliknąć na Messengerze za pięć lat, zadzwoń do niej, no nie, zadzwonię i ona odbierze, a co, co się stało, że tak nagle do mnie dzwonisz, no nie. No twoja godzina wybiła, <laughs> no nie. I przychodzą, nie mówię, że wszystkie, bo są dziewczyny, które gdzieś tam już weszły w związki, ale powiem ci, no dużo jest takich, które gdzieś tam, no ja to mówię, czekają na mnie, no nie, czekają na mnie. Naprawdę. Dlatego no mówię, ja nie słucham, co nigdy mówi dziewczyna, ja nie słucham to, co ona gdzieś tam jej koleżanki powiedziały, bo dziewczyny mają masę iluzji, masę iluzji. Jedna mi dziewczyna raz powiedziała, że jak e, już gdzieś tam e, się pocałuje w usta z chłopakiem, to już są razem, no nie? I wyśmiałem ją, no nie? Ja mówię, dla mnie pocałunek nic nie znaczy. Ale ona była, że dla niej znaczył, no i śmiesznie było. Że jak już jest pocałunek w usta, to już, że tylko z miłości, bla, bla, bla i tak dalej. No po prostu ciekawie jest, no nie? Także no mówię, kobieta zawsze zrobi swoje. Koleżanki niejednej dziewczynie mówią, nie idź tam, nie idź tam, nie idź do niego, nie idź, to jest, to jest po prostu, to jest najgorsze, co mogło cię spotkać w życiu, naprawdę nie spotykaj się z nim, nie idź tam. I sama dzwoni, sama do niego idzie. Zostawił ją trzy razy, nie, on ci zniszczył już życie, zobacz ile lat się zbierałaś po nim, a ona idzie do niego i tak. Więc jakby to powiedzieć, słowa <laughs> na kobietę nie mają znaczenia, naprawdę. Najważniejszy jest tutaj gadzi mózg, no nie? To on gdzieś tam sprawia, że ona idzie do niego. To ona, to on sprawia, że ona się za, zamyka na innych facetów. To on sprawia, że dziewczyna uprawia seks na pierwszym spotkaniu bez problemu. Po prostu musisz się nauczyć go kontrolować, że tak to powiem. I tyle. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.